Lubisz budować z klocków i realizować śmiałe konstrukcje? Zgłoś się już dziś do nowego sezonu programu LEGO Masters Kierunek Polska. Wejdź na stronę i wyślij zgłoszenie. Do wygrania udział w programie. Szczegóły na stronie tvn.pl/castingi.
Sponsorem nagród jest LEGO, producent klocków linii LEGO Friends.
Nowy żel do prania Cocolino Wonder Wash. Pranie szybkie jak Usain Bolt. Nasz pierwszy żel do prania w krótkich cyklach. Skutecznie usuwa zabrudzenia i nadaje wyjątkowy zapach. Cocolino Wonder Wash. Szybkość prania, która zachwyca.
Mój kolor? Dobieram go starannie. Preference od L'Oréal Paris. Intensywny blask. Do 100% pokrycia siwych włosów i 8 tygodni bogatego koloru. Wybieram efekt jak z salonu. Wybieram Preference. Teraz w promocyjnej cenie w sklepach Hebe.
Teraz w Agacie nawet do 25 rat 0% albo tysiące produktów kupuj taniej. Aż do 30% taniej. Na przykład setki lamp aż 30% taniej. A meble kuchenne Kubik dokładnie 20% taniej.
Rewolucja w badaniach nad kolagenem. Vichy Collagen Specialist 16. Pierwsze serum z technologią co-bonding, która wzmacnia i wiąże różne typy kolagenów oraz redukuje 16 oznak starzenia się skóry. Farmaceuci przetestowali Vichy Collagen Specialist.
Niebieska żyrafa?
Wow, umiesz mówić?
Przecież mnie narysowałeś, a wiesz, co jest jeszcze bardziej wow? Kapelusz i peleryna. Teraz to jest wow! Big Kids, wyrusz do świata wow!
Dla nich świat nie ma granic.
Jestem tu szczęśliwa.
Jestem z Polski. Od poniedziałku do piątku o 21:50 w TVN Style.
Macie coś, czego jeszcze bym nie miał?
Abonament, który ma w sobie wszystko.
Zupełnie jak ja. A cena?
Teraz dwa abonamenty w cenie jednego, tylko 45 zł miesięcznie za jeden przy zakupie dwóch.
Za tyle można mieć wszystko.
Wszystko i do wszystkich.
Brzmi jak tytuł filmu. O mnie.
Przejdź do Play i wybierz dwa abonamenty w cenie jednego. Tylko 45 zł miesięcznie po rabatach za jeden przy zakupie dwóch. A w nich rozmowy, SMS-y, MMS-y i internet 5G bez limitów, bo w Play płacisz mniej.
Play.
W kosmosie pan nie był.
Moja kariera nie znosi próżni.
Czy wiesz, że podczas golenia 1/3 tego, co usuwasz, to skóra? Antyperspirant Dove Advanced Care pomaga w jej regeneracji. Twoja skóra pod pachami zasługuje na Dove. Antyperspirant Dove pomaga zregenerować Twoją skórę po każdym goleniu.
Kupuj taniej w Media Expert. Teraz smartfony, smartwatche, rowery elektryczne, komputery gamingowe, termoroboty, ekspresy w super niskich cenach. Więcej promocji w aplikacji Media Expert.
Rewolucja w badaniach nad kolagenem. Vichy Collagen Specialist 16. Pierwsze serum z technologią Co-Bonding, która wzmacnia i wiąże różne typy kolagenów, bo badania potwierdzają, jest nie jeden, a 16 typów kolagenów. Nowe serum Collagen Specialist redukuje 16 oznak starzenia, ujędrnia skórę, redukuje zmarszczki, dodaje blasku, wzmacnia włókna kolagenowe. Skuteczność udowodniona klinicznie. Farmaceuci przetestowali. 98% poleciłoby serum Vichy Collagen Specialist.
To giga ważne, żeby się śmiać. Internet bez limitu w plusie na kartę. Wybierz i ty.
Borotalco prezentuje nowe Borotalco Original. Nowe Borotalco Original. Chwytaj życie.
Nie mogłem pomagać córce z powodu drętwienia dłoni, więc zacząłem brać lek Neurobion Advance. Zawiera on witaminy B1, B6 i B12, które aktywują, regenerują i chronią nerwy.
Neurobion Advance to jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Sponsorem programu jest producent żelu Dezaftan na afty, pleśniawki i drobne urazy w jamie ustnej. Dezaftan.
Sponsorem programu jest dystrybutor pasty do zębów Sensodyne Proszkliwo dla dzieci i Junior.